Siema, z tej strony Spocony, a dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars e, i tym razem coś innego, ponieważ będziemy robić dzisiaj sobie challenge, e, jeśli na przykład, nie wiem, e, dokładnie jeszcze nie wybierałam postaci. E, jeśli na przykład spotkamy, powiedzmy, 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 a powiedzmy, że Jaila, to odcinek się kończy, także zapraszam serdecznie do oglądania.
Do oglądania.
Dobra, jesteśmy już w meczu. Mm. Nie wiem czemu, ale nie chciało mi się załadować nagrywanie, co było dosyć problematyczne, bo musiałam przez chwilę stać w miejscu. I no nie gadajcie, że zginę serię przez Nitę. Dobra, tego nie było. No i dobra, następny meczyk i to jest El Primo. Dobra, już myślałam, że to jest Jail. Na szczęście e, nie. Dobra, on ucieka, więc my teraz możemy to wykorzystać i łatwy killek, pogchamp. Jeden power cube, psik, niszczymy skrzyneczkę. Okej, mamy tutaj Brocka i Bibi, dobra, korzystam z okazji i Brock władował ulta, dobra, dobra. Teraz, teraz albo nigdy, teraz albo nigdy. Aż mi się na górze włączyło na telefonie, dobra. Pyk! I to było najpiękniej, to był najpiękniejszy strzał chyba, jaki dzisiaj zrobiliśmy, w ogóle ja zrobiłem w moim dniu. Więc dosyć spoko, dobra. Rico Bambiko tu idzie. Jezu, nie mogą się ruszać. Muszę sobie włączyć blokadę yy, tych drążków, bo naprawdę mi to przeszkadza bardzo. Na przykład jak chcę szybko wyłączyć nagrywanie albo zrobić cięcie. Yy, to też bardzo mi to, jest to dla mnie problematyczne. Dobra, dobra, idziemy do tego El Primeo. Yy, to jest robot, serio? To jest tryb z robotem. No i wiedziałem. Dobra, hackerman gościu. Dobra, Jaila jeszcze nie spotkaliśmy, więc nawet to może być dla nas, dla was przynajmniej dobrą informacją. Dla mnie nie, bo będę musiał to długo nagrywać. Mam nadzieję, że jakoś nie będę musiał go długo szukać, bo wiecie, dla mnie to wiecie, odcinek wrzucam, nie? No i ja jakby nie chcę mi się nagrywać, ale wiem, że są może jedna osoba, mój kolega jeden i jakaś jedna od nieznajoma, która naprawdę ogląda moje filmy. Tak wiecie, że naprawdę, nie po to, żeby o, ja ci dałam suba, więc teraz ty mi. Tylko naprawdę mnie ogląda, dlatego też yy, dla mojego kolegi, dla tej jednej osoby staram się te wideo jakoś yy, robić. Dobra, bijemy szybko robocika. O nie, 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 nie. Jest problem, bo tam są przeciwnicy. Yy, I chyba właśnie oni chcą to wykorzystać. Dobra, yy, teraz możemy mieć nasz, teraz jest nasza szansa, nasza szansa. Ona ma ulta, więc może być problem. Obita, obita jest, jest obita, jest obita, dobra. Ona bije robota zamiast się leczyć. To jest git i...
Kabum. No i dobra, kolejny meczyk mamy Szelkę. Boże, gdzie jest ten e, nasz bohater główny tego odcinka? Chociaż na tych pucharkach to może na, na trzynastej randze Brock mam, no to nie wiem, nie wiem. Może po prostu nie mają ludzie jeszcze Jaila. To może być problem, więc ten odcinek może trwać e, bardzo, e, bardzo, e, bardzo długo. Dobra, e, jest B B, jest Bull, e, nie ma Jaila, więc jest e, niefajnie. Nie, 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 ja tutaj nie wychodzę. Nie, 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 broń Boże, broń Boże. Dobra, e, on atakuje. Kurde, kogo zaatakować? Nie, tu ktoś był. To jest Jail. Proszę. Nie ma. No dobra. Mm, Bulito idzie, Bulito Bambito. On ma, dostał. Dostał, dostał. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No i PogChamp. Mm, dobra, dobra, tam jest B. Musimy uważać. Ale dostała bombę! Jest, jestem bardzo w ogóle dobry z takich, wiecie, postaci na dystans, że trzeba poczekać, aż doleci pocisk. Bardzo dobry z tych jestem takich postaci. <laughs> Dobra, mówię to waląc w ścianę moim pociskiem, ale też e, próbując e, zabić naszą oponentkę, ponieważ jest to płeć. Dobra, słuchajcie, nie wiem, gdzie jest nasz przeciwnik, co jest dosyć, dosyć problematyczne. E, dobra, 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 chodź tutaj. Kiełek, kiełek, kiełek. No i Gucio. Dobra, dobra, kolejny meczyk i Bulito, a nie Jelitto. O mój Boże, naprawdę. <laughs> On nie, nie mógł przejść. Ale słabo. Rip totalny. No, czemu mi się tak telefon robi, Boże. Naprawdę, to jest takie frustrujące dla oglądania, dla gracza i dla oglądającego. Oglądającego. Boże, co ja gadam. E, Dobra, dwie skrzyneczki niszczymy szybciutko, szybciutko. No dobra, skrzyneczki zepsute. Tam mamy Rosę. Ona ma mało H P, więc możemy ją tak w sumie wykończyć. I... Aha, no i nie ma Rosy. Już nie ma Rosy. Tam jest Nita, Bambita. Ona idzie po powerki. Mhm. Idziesz po powerki, moja droga Nito. No, chyba to ci się udało, ale czy przeżyjesz? Uj, uj, dobra, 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 dobra. Ja nic nie mówiłem. Ja jestem, wiesz, y, family friendly gamer. Y, y, zawsze cringe na moim kanale, polecam. Tutaj mamy Nitę zabijaną właśnie na ośmiu Power Cubesach. PogChamp totalny. Y, Pog, pog. Dobra, y, właśnie, piszcie w komentarzach tą karę, bo w końcu nie wiem, jaką mam karę wykonać. Czy on zginie w strefie.
Bo głupie, dobra. Yy, I nie mogę zobaczyć tego jaila w ogóle. Nie wiem, gdzie. No i dobra, kolejny meczyk.
Gdzie jest Jay?
Mamy bardzo dużo skrzyneczek na środku, więc może skoro mamy Broka obszar- obszarową yy, obrażenia, obszarowe obrażenia, yy, bawię i uczę, pamiętajcie, dzieci. Czekaj, co? Tam mamy Bibi. D B D B D B B D B D B. Czekaj, co? Eee... Dobra, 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 dobra. Pal gumę, ej, ej, ej. No nie, Srolt Colt mnie dojedzie. Dobra, słuchajcie, zmieniamy postać. Pucharki dodane, wszystko git. Zmienimy sobie może postać na jakąś większą rangę, wyższą. Eee, a może Shelly? A może Shelly? A może nie? A może tak? No to w końcu poszło na tak i bijemy naszą pierwszą skrzyneczkę. Nie, to były strzały Bu. Jezu, już myślałam, że Jail. Och, no dobra.
Zupa z bobra.
Eee, niszczymy kolejną skrzyneczkę. W ogóle to jest moja jedyna postać, na której mam albo... Nie mam Star Powera na żadnej, ale to jest moja pierwsza postać była i moja... E, słuchajcie, mam jakiegoś Jaila, ale musimy go spotkać w grze, żeby odcinek się skończył, dlatego też to się nie liczy, takie wiecie. Mam nadzieję, że prędko nie zginie. Albo żebym ja prędko nie zginął. Dobra, dojeżdżamy tego Bu. PogChamp. Yy. Tam jest El Primeo. O, shit. Co mam robić? Co mam robić? Kampić w krzakach? Tak, to jest dobry moment. Dobra, git. Teraz pyk, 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 pyk. Aż mi się gra zminimalizowała i zgadnijcie, z kim zostałem na sam koniec. To jest idealne zakończenie odcinka, myślę. Eee, mam nadzieję, że go nie zobaczę.